Już było powiedziane, że to słowo jest bardzo odpowiednie dla tej liturgii, której dziękujemy Panu Bogu za 50 lat drogi w Łodzi. Pierwsze czytanie pokazuje nam lud Boga w drodze. Dzisiaj rano posłuszny papieżowi Benedyktowi XVI, który mówił, że żeby teksty Starego Testamentu czytać w ten sposób, żeby najpierw czytać je w ich pierwszym kontekście, czyli szukać, jak one są tłumaczone w tradycji żydowskiej. Otwarłem sobie komentarz do Tory wielkiego rabina Jonathana Sacksa. I Sacks zwraca uwagę, że ten dzisiejszy fragment Księgi Wyjścia jest częścią większej całości, która się mieści pomiędzy dwoma opisami bitew. Zaczyna się ten fragment Tory od opisu bitwy Izraelitów z Egipcjanami nad Morzem Czerwonym, a kończy się opisem bitwy z Amalekitami. I te dwie bitwy są dość różne, dlatego że wtedy, kiedy Pan Bóg zapowiada Mojżeszowi bitwę z Egipcjanami, to mówi: ja sam będę walczył, wy nie będziecie walczyć. Wy będziecie widzieć morze, które jest otwarte i przejdziecie, a potem będziecie widzieć trupy Egipcjan na brzegu, ale nikt z was nie odniesie tego zwycięstwa. To nie wy będziecie walczyć, to Pan będzie walczył. To jest ta pierwsza bitwa, w której Bóg walczy za Izraela. I mamy na koniec tej części Tory drugą bitwę, gdzie Pan Bóg nie mówi, że będzie walczył za Żydów, tylko po raz pierwszy pojawia się w Torze Jozue. Bóg powołuje Jozuego, weźmiesz wojsko, pójdziesz walczyć z Amalekitami. Jest też w tej bitwie ważne miejsce dla Mojżesza. Mojżesz ma wyjść na górę i wznieść ręce do góry. Przez całą tę bitwę Mojżesz ma wznieść ręce do góry.
Niektórzy myślą, że to dzięki temu, że Mojżesz trzymał ręce do góry, to Żydzi wygrali. I że to był cud Mojżesza. Nie. Właśnie, że tradycja żydowska mówi, tam nie było żadnego cudu. Nie po to Mojżesz trzymał ręce do góry, żeby Bóg sprawiał cud, tylko Mojżesz trzymał ręce do góry, żeby żołnierze żydowscy, którzy walczą na dole, widzieli te ręce wzniesione. I jak długo widzieli te wzniesione do nieba ręce, tak długo wygrywali. Jeśli Mojżesz miał ręce zmęczone, mu opadały, oni, nie widząc tego kierunku do nieba, nie widząc tego kierunku, przegrywali. Czyli Mojżesz tam był nie po to, żeby robić cud, tylko żeby pokazywać walczącym, potrzebujecie cały czas odniesienia do nieba. Była pierwsza bitwa nad Morzem Czerwonym, którą Bóg walczył za was. Ale tu jest druga bitwa, którą wy musicie wygrać. Ale żebyście wygrali, musicie to zrobić po Bożemu. Czyli musicie mieć wzrok podniesiony do nieba. Musicie widzieć Boga przez całe to zmaganie. Jeśli będziecie widzieć Boga w tym zmaganiu, wygracie. Jeśli odwrócicie wzrok od Boga, przegracie. Przegracie. Więc jest to bardzo ciekawe przejście, jakiego Bóg dokonuje z Izraelem. Od tej bitwy, którą wygrywa za nich, do tej bitwy, którą oni mogą i muszą wygrać, ale patrząc na Niego. Nie? Patrząc na Niego, mając w czasie tego zmagania ciągłe odniesienie do Niego. Nie? Czyli można by powiedzieć, pierwszą bitwę wygrał Bóg, a drugą oni mają wygrać po Bożemu. Po Bożemu. Czyli Pan Bóg działa, ale nie w ten sposób, że robi cuda, tylko w ten sposób, że jest w nich, że jest w nich wiarą, że jest w nich zaufaniem, że jest w nich nadzieją, tak? Że jest w nich też jakąś pewnie refleksją moralną. Tak. I bardzo pięknie rabin podsumowuje ten komentarz, mówi, że tu widać, jak Bóg prowadzi Izraela do coraz większej dojrzałości. Nie? No pewnie tak jest, jak jesteś ojcem takich dzieci, które tu teraz gonią nam po katedrze, no to nie puszczasz ich samych do walki. No tak, wtedy walczysz za nich. Ale jak już masz takie trochę podrośnięte dzieci, nie wiem, jak Janusz na przykład, nie?
To ufasz, że potrafi patrzeć na Boga i potrafi się zmagać. To jest miara zaufania Boga, zaufania także do naszej dojrzałości we wierze. Nie chciejcie tego, żeby Bóg was ciągle traktował jako niemowlaki. Bóg chce partnerów. Bóg chce ludzi, którzy potrafią z Nim współdziałać. Nie? Potrafią patrzeć w niebo i działać sensownie na ziemi. Więc w taki sposób Pan Bóg wychowuje ludzi, ten lud, swój lud wybrany wychowuje na drodze. Na drodze. Ufam, że tak wychowuje też łodzian na drodze. Jak mówię łodzian, to myślę szeroko. Tak. Że w tym kierunku nas Pan Bóg wychowuje. Nie? W kierunku dojrzałości. Że nie rozglądamy się za Bogiem, który koniecznie musi dla nas robić cuda. Natomiast patrzymy nieustannie na Boga, byśmy mogli wygrywać w rozmaitych zmaganiach, jakich rzeczywistość nasza dookoła jest pełna. Jest pełna. Nie? Wy dobrze wiecie, ile macie zmagań, ile każdy z nas ma zmagań. Na drodze wszyscy wiedzą, na drodze wszyscy są zawsze w kryzysie nieustannym. Nie? No tak, moglibyśmy się spodziewać, że Bóg każdy kryzys usunie w ten sposób. Cudem. Położył się spać jeszcze w kryzysie i wstał bez kryzysu. Nie. Nie. Patrz w niebo. Patrz na te ręce wzniesione. Kluczem jest niewątpliwie to, że i to słyszeliśmy w Ewangelii, że ten wzrok musi być w Bogu utkwiony ciągle. Tego Jezus mówi, że macie się zawsze modlić i nigdy nie ustawać. Nie? Paweł mówił do nas w drugim czytaniu, do Tymoteusza, ale też do nas, trwaj w tym, czego się nauczyłeś. Nie? To znaczy właśnie o to idzie, żeby to nasze patrzenie na Boga nie było takie przypadkowe od przypadku do przypadku, od czasu do czasu, raz na 4 miesiące, tylko żeby to był proces ciągły. Nie? Zawsze nie przestawaj. Patrz, jak tracisz Boga z oczu, jak tracisz ten kierunek z oczu, zaczynasz przegrywać. Myślę, to jest takie skojarzenie się nasuwa oczywiste. Pamiętacie Piotra, który szedł po wodzie? I wyraźnie ewangelista mówi, że dokąd szedł patrząc na Jezusa, no to szedł po wodzie. Działa się rzecz niesamowita. Tyle lat ten chłop mieszkał nad tym jeziorem, nigdy po nim nie chodził.
Ale ponieważ miał wzrok utkwiony w Jezusie, szedł po wodzie jak po twardym gruncie. I każdy moment, w którym odwracał wzrok, powodował, że tonie. Że tonie. Więc w tym dojrzewaniu na drodze pewnie chodzi o taką relację z Bogiem, która jest relacją stałą. Ona jest 1000 razy cenniejsza niż te wszystkie cuda z początków. Nie? Takie to było fajne, jak Antek mówił. 3 wspólnoty powstały po pierwszych katechezach, a teraz robicie katechezy po katechezach, po katechezach, po katechezach. Przychodzi 4 nowych. Gdzie są te 3 wspólnoty, które powstają po katechezach? Nie ma. Nie ma. Nie ma cudów. Nie ma cudów. Nie czekajcie na cuda. Decydujcie się na wierność. To znaczy dojrzałość.